Szczęść Boże, witam wszystkich, jest z nami ksiądz Marek Zołotenki, proboszcz parafii Matki Bożej Częstochowskiej w Wałbrzychu. Buduje ośrodek duszpasterski obok góry Chełmiec, w zasadzie zaraz naprzeciwko tej góry, która jest podobna do góry w Medjugorje. Niedługo szykuje się bardzo ciekawe wydarzenie u księdza. Proszę księdza, proszę coś, szczęść Boże, proszę coś powiedzieć.
Szczęść Boże. Jestem proboszczem rzeczywiście w ciekawym miejscu na granicy Wałbrzycha i Szczawna Zdroju, u podnóża góry Chełmiec, która bardzo przypomina górę Križevac z Medjugorje. Również na tej górze stoi krzyż, akurat największy w Polsce, liczy niemal 50 metrów wysokości. Według budowniczego tego krzyża, księdza infułata Juliana Źrałko, mierzy 49,5 metra wysokości. Tak to odnotował w swojej publikacji książkowej. Pod ten krzyż wiedzie droga krzyżowa w formie 14 drewnianych 2,5-metrowych krzyży, jak również stacje różańcowe wybudowane w podobny sposób. A więc mamy 34 krzyże, a 35 metalowy na samym szczycie góry Chełmiec. Wspaniały szlak we pięknym miejscu. Zachęcam do pielgrzymowania, a tym, co może skłonić wielu wiernych, by tutaj przyjechać w warunkach już nieco jesienno-zimowych, będą rekolekcje adwentowe, które potrwają od 1 do 4 grudnia. Poprowadzi je słynny, znany polski intelektualista, ksiądz profesor Tadeusz Guz, znany ze swoich wypowiedzi bardzo odważnych, rzeczowych na różnych forach, w mediach, w publikacjach naukowych.
Na początku lajkujcie i subskrybujcie kanał oraz włączcie dzwonek. To jest bardzo ważne, aby zbudować większą grupę odbiorców. Piękne, piękne wydarzenie. Proszę księdza, my żeśmy się widzieli ostatnio w Medjugorje. Proszę powiedzieć, jak postęp w budowie. Proszę też coś powiedzieć o rekolekcjach. Ile tutaj jest mniej więcej te rekolekcje będą trwały, ile gości tutaj planuje przyjechać, czy to będą głównie tutaj osoby z Wałbrzycha, jeżeli chodzi o parafian, czy ktoś ewentualnie jeszcze ktoś tam się inny zapowiedział, jak to wygląda?
Kościół, który budujemy na zewnątrz, prezentuje się całkiem nieźle, natomiast wewnątrz mamy las rusztowań i trudno tam jeszcze się modlić, więc przy tej okazji też proszę o wsparcie. Z tego też powodu rekolekcje...
Gdzie, proszę księdza, można to wsparcie, gdzie można je znaleźć? Proszę powiedzieć coś, jeżeli ktoś chciałby wpłacić, wesprzeć księdza.
Aha. Kontynuujemy, czy powiedzieć od początku?
Tak, proszę powiedzieć właśnie, proszę księdza, słuchaczom, gdzie można je znaleźć, czy na stronie parafii, tak? Matki Bożej Częstochowskiej w Wałbrzychu, tak?
Tak, na stronie internetowej Parafii Matki Bożej Częstochowskiej są odpowiednie informacje dotyczące możliwości wsparcia tej budowy poprzez konto bankowe, czy też odpisanie 1,5% od podatku na Stowarzyszenie Serwus.
Tak.
Jeśli chodzi o same rekolekcje, odbędą się w kaplicy, w której sprawowana jest obecnie liturgia święta i odbywają się różnego rodzaju spotkania, które mają także miejsce podczas rekolekcji, bo rekolekcje to nie tylko msze święte, to nie tylko nauki stanowe dla mężczyzn, kobiet, dzieci, młodzieży, ale również planujemy w trakcie rekolekcji spotkanie z księdzem profesorem, podczas którego będzie odpowiadał na zadane przez zebranych pytania. I myślę, że to spotkanie może być bardzo ciekawe. Ostatnio w takiej formie spotkanie przeprowadził ksiądz Marek Bąk, również bardzo znany z internetu. Mieliśmy też innych pięknych, wspaniałych ludzi, księży, którzy prowadzili rekolekcje, znany w tej chwili już każdemu Polakowi ksiądz Michał Olszewski, ksiądz Dominik Chmielewski, ksiądz biskup Antoni Długosz, ksiądz Roman Chyliński. Więc można byłoby tutaj całą listę takich księży wymieniać, ale nie chcę przedłużać. Wystarczy sięgnąć do galerii na stronę Matki Bożej Częstochowskiej w Wałbrzychu, żeby skorzystać z nauk tych księży. Zostały one po prostu nagrane.
Mhm. Super, a proszę księdza, proszę też coś powiedzieć o tutaj, o temacie, którym żeśmy tutaj poruszyli w Medjugorje, czyli o tym, iż do Medjugorje, znaczy z Medjugorje do Polski może przyjechać ojciec Petar Ljubicic, tak, który tam jest odpowiedzialny za ujawnienie 10 tajemnic meczugorskich, który został mianowany wybrany przez Mirianę, jedną z widzących meczugorskich.
Rzeczywiście podczas ostatniej pielgrzymki w ramach Mladi Fest do Medjugorje spotkałem się z ojcem Petarem Ljubicicem, który wyraził chęć przyjechania do naszej parafii na spotkanie z wszystkimi, którzy zapragną usłyszeć więcej na temat Medjugorje, na temat Matki Bożej i wspólnie się pomodlić. Mam nadzieję, że takie spotkanie uda się zrealizować w ciepłej porze roku, ponieważ mamy taką możliwość właśnie w naszym amfiteatrze parafialnym obok budowy.
Mhm. Czyli jak tutaj by się taka tutaj okazja, czy takie spotkanie udało, to będzie to w przyszłym roku, w miesiącach już wiosenno-letnich, tak?
Tak, mam nadzieję. Podobne spotkanie organizowaliśmy wcześniej z księdzem Johnem Baszoborą, z ojcem Antonello Cadedu. Odbiły się szerokim i dobrym echem. Przede wszystkim ci, którzy brali w nich udział, wychodzili rozradowani, podbudowani, niekiedy wręcz ze śpiewem na ustach i mam nadzieję, że tym razem będzie podobnie. Tym bardziej, że Matka Boża troszczy się o nas jako patronka naszej parafii i troszczy się o tych, którzy tutaj przybywają, aby nie zabrakło im łask, które otrzymują w tym miejscu.
Tak, właśnie, więc myślę, że tutaj wielu słuchaczy będzie zainteresowanych, aby właśnie dowiedzieć się czegoś o tym spotkaniu, może i także uda się go tutaj zarejestrować, jeżeli chodzi o nagranie filmowe. Jeżeli ojciec Petar przyjedzie w przyszłym roku, myślę, że będzie wiele, wiele osób, które będą chciały także przyjechać do Wałbrzycha, tak, żeby spotkać się z ojcem Petarem, posłuchać jego przesłania.
Tak, będziemy się starali ojca Petera tutaj zaprosić i oczywiście wszystkich tych, którzy tylko pragną być w tym miejscu, być na takim spotkaniu, modlić się i słuchać o Chrystusie i naszej Matce.
Dobrze, proszę księdza. Proszę księdza, czy ksiądz chciałby coś dodać? Jeszcze na koniec.
Miejsce jest tutaj szczególne również z tego względu, że obecnie w Polsce toczy się walka o krzyż, o wiarę, o zbawienie człowieka i o życie poczęte. My doświadczamy takiej dosyć brutalnej rzeczywistości, dlatego że te krzyże, o których wspomniałem, postawione przy szlaku pielgrzymim, są regularnie niszczone, bądź to są zdejmowane tablice z rozważaniami z tych krzyży, bądź krzyże wyrywane z ziemi. Na samym początku odpiłowano 10 krzyży. Musieliśmy je ustawić we właściwych im miejscach. Nie tylko te krzyże stoją, ale one są też obmadlane, dlatego że organizujemy kolejne pielgrzymki w obronie życia poczętego, a w kościele, który budujemy, powstaje kaplica dziecka poczętego jako wyraz zadośćuczynienia za grzech aborcji i miejsce modlitwy o szczęśliwe poczęcie i zrodzenie wielu dzieci.
Tak, tak.
A więc w dobie walki o życie, o krzyż, to miejsce jest szczególne i dlatego uważam, że wielu Polaków ma szansę i łaskę to miejsce wesprzeć, przyczyniając się w ten sposób do obrony znaku zbawienia, jakim jest Krzyż Święty, i do powstania kaplicy, która będzie miejscem łask.
Proszę księdza, pamiętam, że przy ostatnim wywiadzie, przy ostatniej rozmowie ksiądz mówił, że te krzyże zostały zniszczone zaraz po wyborach, tak?
Dokładnie po ogłoszeniu wyników jesiennych wyborów parlamentarnych w Polsce dzień po dniu niszczono jeden krzyż i w ten sposób zniszczono ich 5. Natomiast kolejne 5 zostało zniszczonych po tym, jak przeprowadziliśmy trzecią pielgrzymkę intencji obrony życia poczętego wiosną tego roku.
Proszę księdza, tak, tak, proszę mówić.
Została ona zrelacjonowana, sfilmowana i być może komuś ten materiał bardzo się nie spodobał. Nasza modlitwa i rozważania na pewno nie spodobał się szatanowi, jak widać jego poplecznikom również.
Mhm. Właśnie, bo jak to można zrozumieć, że to po wyborach, czyli nie wiadomo po prostu, jak to jedno z drugim połączyć, nie wiem, jak to rozumieć.
Wiemy, kto niszczy krzyże, że robią to sataniści,
Tak.
robili to komuniści, robili to również faszyści, więc jak to można zrozumieć? Robią to niewątpliwie bojówki, to nie są działania przypadkowe, to są działania celowe, które mają na celu zastraszyć nas jako katolików, upokorzyć, zaszczuć.
Tak.
Na to nie możemy się zgodzić, a nawet to nie jest w naszej naturze, abyśmy podnosili ręce do góry, dlatego że po naszej stronie jest Chrystus, wiemy, jak wielką cenę zapłacił za nasze zbawienie, także za zbawienie tych ludzi. Więc można też powiedzieć, że jest to satanizm polityczny, ponieważ jest połączony, jak widzimy, z wydarzeniami politycznymi. Inaczej się tego nie da zinterpretować.
Mhm. Okej, dobrze, proszę księdza.
Proszę księdza, jeszcze tak na, myślę, koniec, powoli tak kończymy od jakiegoś czasu. Sprawa tutaj na pewno jedna, jeżeli chodzi o tutaj ostatnią sprawę, ksiądz Michał Olszewski wyszedł, głośną sprawę polskich księży, ksiądz Michał Olszewski wyszedł z więzienia. Wszyscy tutaj, myślę, że osoby, które widziały księdza, ksiądz na pewno w szczególny sposób, bo u księdza ksiądz Michał Olszewski był na rekolekcjach, jak ksiądz powiedział, i to już jest taka specjalna, szczególna więź, bo jeżeli ktoś ma z kimś więź, no to spotkał się chociażby raz, porozmawiał, posłuchał jego rekolekcji w tym wypadku, to na pewno jest to szczególna sytuacja. Ksiądz, jeżeli chodzi o księdza Piotra Glasa, ksiądz Piotr Glas, z tego co słyszałem ostatnio, teraz przebywa cały czas, jak już był, no, w Wielkiej Brytanii, jest po rozprawie, przebywa tam w hotelu bodajże w jakimś ośrodku zamkniętym, czeka na swoją rozprawę. Jak ksiądz widzi te tematy tutaj ostatnio, tak mówię, najgłośniejsze, jeżeli chodzi o polskich księży?
Myślę, że spełniają się słowa księdza kardynała Karola Wojtyły wypowiedziane w Stanach Zjednoczonych bodajże w 1976 roku, że Kościół czeka szczególna próba, a w szczególności Kościół polski musi ją przejść.
Tak.
I z jednej strony są atakowani polscy księża, święci, ci, którzy mocno zaszkodzili złemu duchowi, piekłu, a więc egzorcyści.
Tak.
Z drugiej strony to atakowane są instytucje. To jest po prostu zaplanowany, można powiedzieć, zmasowany atak na Kościół, który jednak ma posłużyć oczyszczeniu i zwycięstwu Kościoła. Mamy w tej chwili dane statystyczne przeprowadzane w całym świecie, mówiące o tym, że Polska jest krajem, w którym najszybciej odchodzi się od wiary, czyli kraj, ojczyzna świętego Jana Pawła II, który do niedawna się chlubił swoim papieżem, chlubił się solidarnością, dzisiaj jest krajem upadku moralnego, upadku w wierze. Temu nie mogą się nadziwić nie tylko chrześcijanie, ale również niechrześcijanie na Zachodzie, ponieważ spotkałem się z takimi wypowiedziami.
Potrzeba wielkiej modlitwy za księży, potrzeba ich podtrzymać, żeby się nie zachwiali, żeby wytrwali. To są pasterze. Uderz pasterza, a mówi Pismo Święte, a rozproszą się owce.
Tak.
Szatan wie, co czyni i oczywiście posługuje się, jak wspomniałem, swoimi poplecznikami. Bądźmy tymi, którzy jednak optymistycznie popatrzą na tą całą rzeczywistość, ale nie wystarczy optymizm, po prostu księży trzeba w tej chwili chronić. Również tu w Wałbrzychu ja też spotykam się co jakiś czas, nie tylko ja, również inni księża, po prostu z wyzwiskami, czy to na ulicy, czy przy okazji odwiedzania wiernych. To jest jakby wpisane w ten świat, w tą część Polski, w to miasto, które zostało zdemoralizowane przez komunistów. Zawsze się mówiło, że jest to czerwony Wałbrzych. I tutaj takie działania, które dzisiaj są prowadzone na skalę Polski, podejmowano wcześniej, jakby testowano Polaków, ich reakcje. Dzisiaj z jakimś większym rozmachem próbuje się szkodzić Kościołowi już nie tylko w Wałbrzychu, nie tylko w Nowej Hucie, w Krakowskiej, ale na skalę całej Polski. To wszystko będzie miało miejsce do czasu, dlatego że człowiek ma wpisane w naturę pragnienie dobra, prawdy, piękna i nastąpi jakieś pęknięcie i powrót ludzi do Kościoła. Myślę, że już w tej chwili widzimy jakieś rysy tych pęknięć, ponieważ ci ludzie, którzy zostali zmanipulowani, oszukani, powoli zaczynają otwierać oczy.
Mhm. Okej. Dobrze, proszę księdza, ja życzę księdzu przede wszystkim błogosławieństwa Bożego, żeby ksiądz też wytrwał w tych atakach, bo ja nie wiem, jakiego charakteru mają te, to chodzi o wyzwiska, to nie są jakieś ataki fizyczne, rozumiem, tak? To jakieś epitety, tak?
No, ostatnio rozniosła się po Polsce wieść o księdzu, którego pobito na śmierć.
Tak. Tak.
Więc takie próby się podejmuje, w ten sposób też testuje się, jakie są reakcje społeczeństwa. Czy będziemy mogli więcej takich sytuacji stwarzać, to znaczy wrogowie tak sobie pewnie kalkulują. Trzeba powiedzieć, że jest to sytuacja podobna do tej, która miała miejsce w hitlerowskich Niemczech przed wybuchem II wojny światowej. Również wtedy szkalowano księży, nazywając ich homoseksualistami, pedofilami. Również wtedy przeprowadzano ataki na księży.
Wyzwiska i fizyczne ataki. A skończyło się to tym, że do obozu koncentracyjnego w Dachau, który był wzorcowym obozem koncentracyjnym dla całej Europy, trafili oprócz Żydów, komunistów i homoseksualistów księża, a ostatecznie to właśnie księża tworzyli większość osadzonych w tym obozie koncentracyjnym. Wiemy też, w jaki sposób Niemcy traktowali księży w obozach koncentracyjnych, że byli szczególnie bici. Wiemy, że blisko 600 duchownych polskich zginęło w czasie II wojny światowej z rąk Niemców, a jeszcze można byłoby dodać, ilu zginęło z rąk Sowietów. Ich potomkowie żyją, mają się całkiem dobrze i prowadzą nadal niestety nienawróceni takie same działania, idą tą samą drogą. Trzeba to wszystko widzieć, nie można bagatelizować, mówić, że tego nie ma, że oni gdzieś po prostu wymarli, wyparowali. Nie, to co się dzieje pokazuje jasno o tym, że są, zresztą oni to manifestują, więc potrzeba, jak mówił nasz Pan, modlić się za naszych nieprzyjaciół, otaczać ich miłością, wychodzić do nich z miłością, ale jednocześnie nazywać rzeczy po imieniu. Nie można zła nazwać dobrem, nie można zła przemilczeć. Zło trzeba zwyciężać dobrem w sposób przemyślany. Samo z siebie się nic nie wydarzy. Potrzeba zaangażowania katolików. Dlatego powiedziałem, że dzisiaj księży trzeba nie tylko cenić, nie tylko wspomagać ich, po prostu trzeba już bronić.
Tak jest. <clears throat> Dobrze, proszę księdza, w takim razie do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję za rozmowę. Szczęść Boże. Po prostu trzeba się też modlić przede wszystkim za księży. Myślę i no, myślę, że będziemy się też niedługo słyszeć w kolejnej rozmowie. Jak na chwilę obecną zapraszamy wszystkich na rekolekcję do księdza.
Tak, między 1 a 4 grudnia w parafii Matki Bożej Częstochowskiej w Wałbrzychu, ulica Baczyńskiego 14. Szczegółowy plan rekolekcji podany jest na stronie internetowej Rzymskokatolickiej Parafii pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej w Wałbrzychu w linku aktualności. Zapraszam serdecznie i oczekujemy.
Dobra.
Wraz z księdzem profesorem.
Tak jest. Szczęść Boże, proszę księdza. Bóg zapłać.
Szczęść Boże, Bóg zapłać.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.